Cześć kochani, mam na imię Rafał i zapraszam Was na kolejny odcinek Garderoby Zapachów. Tym razem z małym poślizgiem, no ale wiecie jak to jest. Robi się ciepło, człowiekowi przychodzą do głowy różne inne rzeczy, a poza tym no pracować też czasem trzeba. Ehm, tak, no więc wiecie, rozumiecie te sprawy. Tak czy inaczej, e, wracamy powoli do naszego stałego rytmu publikowania filmów. No i, i jak widzicie po moim stroju, który też wzbudził sporo <laughs> kontrowersji w niektórych shortach, mm, mamy lato, mamy pełnię lata, klimatyzacja działa, więc gdybyście słyszeli tu jakieś nieprzyjemne szumy czy dziwne dźwięki, no to właśnie klimatyzacja. No a skoro lato, to mam przed sobą tutaj naprawdę mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo różnych świeżych, mniej lub bardziej świeżych perfum, no bo jak pamiętacie z shortów, takie zapachy jak Jean en Provence, Aqua, czy już zapach, o którym mówiłem milion razy, Versace Eros Energy, tak, czy może, nie wiem, klasyczne cztery siedem jeden jeden, które bardzo fajnie teraz odświeża i nadaje się właśnie na tę porę roku. No to pewnie pomyślicie sobie, no tak, będziemy znowu mówić o klasycznych letnich zapachach. Ale chciałbym, żebyśmy dzisiaj podeszli do tematu trochę inaczej i chcę wam opowiedzieć o zapachach, które wprawdzie na lato nadają się świetnie, ale moim zdaniem i mam wrażenie, że zdaniem wielu z was, nie byłyby takim pierwszym letnim wyborem, tak? Czasem zastanawiamy się, czy jakiś zapach będzie dobry na lato i czy, czy nie będzie trochę przytłaczający, czy nie będzie zbyt mocny. Chcę wam pokazać, że nie. Chcę wam pokazać kilka takich bardziej um, nieoczekiwanych wyborów perfumowych, jeśli, jeśli chodzi y, o lato. Stąd właśnie tytuł um, naszego filmu i stąd właśnie takie nieoczywiste i nieoczekiwane zapachy dzisiaj w naszym filmie. No właśnie, jest tych zapachów tyle, że znowu, gdybym chciał gdzieś tutaj wypisać czy pokazać wam wszystkie te zapachy, o których wy mówiliście mi w waszych komentarzach, opiniach, postach, no to pewnie nie starczyłoby nam całego tygodnia, żeby o wszystkich powiedzieć. Wielu z nich nie mam, dlatego też nie chcę gdzieś wrzucać ich tutaj na siłę. Może wrzucimy jakąś taką listę na koniec jeszcze tego, co wy mi podpowiadaliście. Ale ja chcę wam pokazać, że to, że mamy lato um, i to, że mamy upały, no bo w tej chwili już mamy upały, um, nagrywam ten e, odcinek dwudziestego szóstego czerwca, no więc W końcu dotarła do nas ta letnia pogoda. To wcale nie znaczy, że to zawsze muszą być świeże, lekkie cytrusy, coś właśnie w stylu cztery siedem jeden jeden, takie bardzo kolońskie. Oczywiście, mogą być jak najbardziej i świetnie się sprawdzą, ale czasem możemy iść w trochę inne klimaty, które dalej pozostaną letnie, dalej pozostaną świeże, ale w trochę inny sposób. Dzisiaj znowu nie chciałbym się bardzo skupiać na składzie tych zapachów, na, na, na tym, czym dokładnie pachną. Chcę Wam powiedzieć o moich wrażeniach i przez to, o właśnie, szukam sobie bloterów, bo może pobawimy się dzisiaj trochę inaczej i po prostu psikniemy sobie każdy na bloter. Ja Wam powiem, co czuję tak na pierwszy rzut nosa. Um, chociaż w dużej mierze wiem, co w tych flakonach jest, ale chcę Wam powiedzieć, jakie nuty również latem mogą się sprawdzić. Zacznijmy sobie od, od, od zapachu inspirowanego, od Lattafy Ejaazi Intensive Silver, który jest inspirowany La Nuit de L'Homme Blue Electric. No i ktoś by pomyślał, no tak, no na gorące lato niekoniecznie, ale kiedy już sobie ten zapach zaaplikujemy, to okazuje się, że ta lekka, taka owocowa świeżość, trochę kardamonowa, trochę przyprawowa, ale z takim delikatnie wodnym akcentem bardzo dobrze mogłaby się latem sprawdzić. Jeżeli boicie się zapachów kardamonowych, jeżeli boicie się zapachów no trochę takich bardziej spicy, trochę bardziej intensywnych, to nie bójcie się. Spróbujcie. Być może znajdzie się tam nawet jakiś pieprz, czy jakaś skóra, czy nawet jakiś tytoń, ale w niedużych ilościach. Jeżeli to wszystko jest fajnie zbalansowane i zblendowane i, i, i połączone w taki sposób, że, um, że latem waszym zdaniem dałoby radę, to da radę. Nieważne, co będą mówić inni, da radę, a, a wam ten zapach na pewno y, będzie pasował. Także no oczywiście, jeżeli macie dostęp do La Nuit de L'Homme Blue Electric, który jest dzisiaj mm, trudno dostępny, to próbujcie jak najbardziej, ale jeżeli nie, to Ejaazi Intensive Silver za pewnie jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych znajdziecie i to będą naprawdę nieźle wydane pieniądze. Zostańmy jeszcze na chwilę przy Arabach. No, Hawas for Him Ice, Hawas Ice, no to już jest właściwie klasyka. Nie musimy go nawet rozpylać, tak, żeby wiedzieć, och, ach, moje biedne oczy, żeby wiedzieć, z czym mamy do czynienia, że mamy do czynienia z takimi klimatami trochę invictusowymi, trochę wodnymi, trochę słodkimi, z odrobiną jakiejś takiej mięty w tle, z odrobiną Takiej też typowo arabskiej owocowości i takiego, powiedziałbym nawet ciężaru. Dlaczego wciągam ten zapach na listę takich bardziej nieoczekiwanych i nietypowych? Wszyscy powiedzą, jak to Ice, no to przecież letni zapach. Dla mnie w ogóle Hawas w żadnym wydaniu, może poza tym nowym Tropical, to nie są zapachy letnie. I, i, i zawsze się dziwiłem, że wszyscy mówią lato, Hawas, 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 lato, lato. Dla mnie nie, dla mnie to było zawsze coś cięższego, coś takiego, no nie, nie, nie zawsze lekkostrawnego. Ale po jakimś czasie nabrałem takiego przekonania, że ten Hawas znowu z kardamonem, jeżeli ktoś kardamon lubi, ja nie jestem wielkim fanem, ale, ale jakby potrafię dostrzec coś więcej poza tym jednym elementem, który nie bardzo mi się podoba. Więc Hawas Ice czy klasyczny Hawas, jak najbardziej tak. Może poza Tropicalem tych dwóch poprzednich nie polecałbym na lato, w sensie Eliksira i tego czarnego, nie pamiętam jak się nazywa, zaraz sprawdzę i gdzieś tutaj wrzucę. No, one trochę na lato mogłyby być za ciężkie, ale, ale Hawas Ice czy klasyczny Hawas, taki nawet bardziej jeszcze wodny niż, niż Ice, jak najbardziej. Zostańmy jeszcze na chwilę przy Arabach, dlatego że teraz God of Fire święci triumfy i oczywiście Volcan Tho, bo chyba tak się nazywa zapach od French Avenue, a ja mam Sceptre Malachite od Maison Alhambra, czyli innymi słowy od Lattafy tak naprawdę. I wcale nie uważam go za zapach gorszy niż, e, niż ten od French Avenue, dlatego że e, gdzieś tutaj ta idea została zachowana, zresztą ten, ten wyszedł wcześniej, także e, to nie jest tak, że e, French Avenue podjęło jako pierwsze próbę sklonowania God of Fire. A tutaj mamy mango. Oczywiście w nutach nie znajdziecie mango, ale jak wiecie, może wiecie, akord mango tak naprawdę jest tworzony z innych akordów owocowych, dlatego że mango należy do tego typu owoców, z których nie za bardzo da się wyekstrahować olejki eteryczne. W związku z tym często to mango się odtwarza używając składników e, e, takich bazowych, przeznaczonych do tworzenia innych zapachów owocowych i mieszane we właściwej proporcji dają nam zapach mango. Mango, trochę cytrusów, trochę przypraw, e, ud, co do którego pewnie większość z was powie, no koleś chyba cię totalnie pogięło, tak? Jak to ud latem. A no czemu nie? E, można na letni wieczór, albo nawet chłodniejszy letni dzień. Możecie eksperymentować i spróbować go w gorący dzień, chociaż no to zawsze jakieś ryzyko. Ale tego udu tu jest tak mało i on jest tak delikatny i gdzieś tam schowany w samej bazie, że w żaden sposób wam nie zaszkodzi. Także jeżeli nie macie ochoty wydawać dziewięciu stów na God of Fire, to Sceptre Malachite od Maison Alhambra Albo Volcan Feu od, od French Avenue, bardzo zbliżony. To też może być niezły letni wybór. Zostańmy jeszcze przy Arabach, ale tym razem idziemy w stronę czegoś oryginalnego, dlatego że jak wiecie, producenci zapachów arabskich nie zawsze tworzą tylko i wyłącznie klony i zapachy inspirowane. No i mamy zapach Salt od Fragrance World. Jak widzicie, chyba wszystkie te flakony są inspirowane troszeczkę flakonami w stylu Bois Imperial. Um, tak, pewne podobieństwo jest i, i, i całej tamtej serii. Natomiast to, co mamy tutaj, to oprócz czerwonych owoców i oprócz takich nut, powiedziałbym, lekko cytrusowych i świeżych, to jest również karmel i bita śmietana. To jest zapach uniseksowy. Um, oczywiście nazywa się Salt, więc byłoby głupio, gdyby nie miał soli i tą sól też ma. I właśnie ten taki mariaż, to takie połączenie tych nut owocowych z bitą śmietaną, z lekko takim karmelowym podtekstem, ale właśnie wszystko na lekko słono, dość świeżo. To sprawia wrażenie czegoś nowego, czegoś nietypowego i cała ta seria, bo mamy oprócz tego jeszcze Yuzu i mamy Coco. Salt jest akurat moim ulubionym, ale poszukajcie. sto mililitrów, magnetyczna, choć niezbyt mocna nakrętka, bardzo proste flakony, około stu złotych. No i są to jednak twory autorskie, a nie klony, więc jak najbardziej warto dać Fragrance World szansę. No i zapach jest ewidentnie uniseksowy, ale w, moją, w moim ujęciu i moim zdaniem no tak lekko się przechyla w, w męską stronę, mimo tej bitej śmietany. Ale znowu, no może to jest kwestia tego, jak on brzmi na, na mojej skórze. No teraz mam tylko bloter, ale, ale na skórze, no zresztą wiecie sami i same. Różne zapachy na różnych skórach nabierają różnych odcieni i aspektów. U mnie jest tak, że, że Salt jest bardziej męski, u kogoś może być tak, że, że gdzieś tam z tym um, P H kobiecym i damskim D N A jakoś będzie lepiej współgrał. Azure for Men od Bentleya. Znowu zapach, o którym dotychczas raczej nie mówiłem, a wielu z komentatorów, wiele, wiele i wielu z Was e, pisze mi czasami, że to taki prosty, nieciekawy, sztuczny do granic możliwości em, zapach. Wiecie, jak ja do tego podchodzę. Ta sztuczność zapachów dzisiaj jest nieunikniona, w sensie syntetyczność, tak? I zupełnie mi to nie przeszkadza i nie robi to na mnie żadnego wrażenia.
Ja Azure um, lubię, mimo że nie jestem wielkim fanem mocno kwiatowych zapachów, ale tutaj coś tu jest, nie pamiętam, czy to lotos, czy jakaś forma takich liliowatych roślin. Tym razem już pozwólcie, zerknę sobie na szybko, bo jaki to jest kwiat, nie pamiętam, a nie chciałbym was oszukiwać. Hmm, hmm, hmm. No właśnie, Bentley for Men Azure. No przy okazji, właśnie, no, fiołek tak, oczywiście, ale a, już wiem, już wiem, już wiem, to nie jest kwiatowa nuta. To ten fiołek z herbatą e, tak się łączą, tworząc coś takiego na granicy, wiecie, lilii, em, tych takich kupowanych często w kwiaciarniach, no dzisiaj może mniej popularnych, ale liść fiołka, ananas, tangeryna, czyli mandarynka po prostu, tangerine, mandarin, orange to jest to samo. E, bergamotka, herbata, lawenda, papryka, szałwia muszkatołowa, drzewo kaszmirowe, czyli znowu syntetyczne, e, akord i, i tonka, która po raz kolejny przypominam, fasolą ani bobem nie jest. Moim zdaniem zapach dobry, niewybitny. On jest, wiecie, w klimatach y, trochę może, nie wiem, C K jeden i, i, i takich rzeczy jak, nie wiem, Azzaro Chrome, tak? Ale za tę cenę, bo to jest znowu koło stu złotych, no myślę, że, um, że można go spróbować. Wydawało mi się zawsze, że stworzyła go Nathalie Lorson, ale, czy Lorson, jedna z moich ulubionych perfumiarek ever, e, ale nie widzę tutaj teraz nazwiska perfumiarza, więc może coś z rozpędu przegapiłem. Sprawdzę jeszcze. Okej, co jeszcze? L'Insoumis, o L'Insoumis e, od, od Lalique. E, zapach, którego znowu wiele osób z latem pewnie by niespecjalnie kojarzyło. E, a dla mnie trochę tak jest, że ten zapach mógłby się odnaleźć e, latem całkiem e, nieźle. Dlaczego całkiem nieźle? No, niektórzy powiedzą, ok, tutaj czuć coś takiego alkoholowego i to prawda, w otwarciu mamy bazylię i mamy rum. To wszystko daje z szałwią muszkatołową, z lawendą, z czarnym pieprzem taki troszeczkę fużerowy, taki troszeczkę drzewno-paprociowy klimat, plus ten rum, który lekko nam to dosładza, ale to wszystko jest dość świeże, to wszystko jest dość lekkie i mimo że ten zapach jest klasyfikowany jako aromatyczny i drzewny, nawet trochę ziemisty, tak, bo właśnie mamy tutaj paczulę i mech dębowy, czyli no taką klasyczną już bazę. To ciągle myślę, szczególnie przy letnich wieczorach, dawałby radę. Zapach nietypowy, na pewno nietypowy, na pewno trochę inny niż to, co znacie na co dzień, a mimo wszystko, jak to w przypadku Lalique bywa, bardzo dobrze zblendowany. Fabrice Pellegrin był jego twórcą, perfumiarz, którego rzadko dzisiaj um, widujemy gdzieś w różnych produkcjach perfumowych, a z tego co widzę, no to stworzył tych zapachów dwieście sześćdziesiąt i widzę, że dla Diptyque robi całkiem sporo, więc jeżeli ktoś z Was zna produkcję tego perfumiarza, choćby właśnie spod szyldu Diptyque, to możecie sobie wyobrazić jego podejście do, do tego zapachu. L'Insoumis od Lalique, znowu około stówki, niedroga rzecz. No i dwa zapachy na koniec, które moim zdaniem świetnie się nadają na letnie wieczory. Jeden z nich właściwie może nawet na cały dzień i, i wzbudził pewne kontrowersje, kiedy w szorcie ostatnio go pokazałem. Chodzi o L'Homme L'Eau od Prady. No, żeby polubić L'Homme L'Eau, trzeba być miłośnikiem irysa, trzeba być miłośnikiem nut takich trochę mydlanych, niemalże aldehydowych, chociaż oficjalnie o aldehydach tutaj nikt nie mówi. Ale tak, ostatnio ktoś mnie pytał o zapachy ślubne dla mężczyzn i zastanawiam się, czy w ogóle nie nagrać na ten temat całego odcinka. Gdybym e, miał kiedyś brać ślub, mało prawdopodobne, ale gdyby, to na pewno byłby to jeden z tych zapachów, nad którymi bym się zastanawiał przy wyborze zapachu ślubnego. Jest świeży, jest lekki, taki czystościowy, lekko irysowy. Ten irys nadaje mu taki klimat trochę bardziej elegancki, ale <clears throat> nieprzesadnie ciężki. Mamy tutaj też neroli i imbir, które otwierają się wobec tego tak świeżo. Trochę z takim mydlanym podtekstem, ale, ale takim spicy fresh. Do tego mamy tutaj, no właśnie, kiedy Fragrantica mówi bursztyn, to my wiemy, że chodzi o tak zwany akord ambrowy.
Do tego trochę nut pudrowych, sandałowiec i, i cedr. No i tak, ten zapach rzeczywiście jest trochę pudrowy, ale to nie jest taka pudrowość i rysowość, wiecie, na zasadzie um, Dior Homme czy Dior Homme Intense. Bardziej lekko, bardziej mydlanie, bardziej świeżo, z lekkim takim e, przełamaniem właśnie na pograniczu neroli i imbiru. E, spróbujcie, spróbujcie go na lato, nawet na ciepłe dni, chociaż może niekoniecznie na plażę i na pełne słońce. Dajcie mu szansę, tym bardziej, że kto wie, za chwilę zapachy Prady mogą zacząć przechodzić jakieś reformulacje, bo takie plotki gdzieś się słyszy na mieście. A propos plotek, pamiętacie, jak mówiłem wam, że powstaje nowa wersja Asad Zanzibar? No właśnie, jeżeli poszukacie sobie, to powstaje <clears throat> Zanzibar Limited Edition. Już za chwilę będzie na rynku. Nie mam go tutaj oczywiście, <clears throat> może gdzieś znajdę jakąś ilustrację. Trochę inne składniki, więc chyba będą odchodzić od klasycznego Zanzibara. No i na koniec oczywiście zapach, o którym już mówiłem, Cedrat Boisé. Dla mnie nie jest to zapach wybitnie łatwy, nie jest to mój ulubiony zapach, jeśli chodzi o Mancerę, ale no nie, nie, nie można mu odmówić oryginalności, no w sensie oryginalności wtedy, kiedy pojawiał się na rynku, no nie dzisiaj, dzisiaj po piętnastu latach ym, trudno mówić o jakiejś wielkiej oryginalności, ale dalej coś ciekawego. Cytrusy, ale takie dość ciężkie, nie bardzo łatwe, kremowe, z odrobiną takich, wiecie, mancerowych, cięższych brzmień. Przy okazji z tą taką bardzo typową dla Mancery bazą drzewną, gdzie mamy też trochę skóry, wanilii. No, mamy też informację o czarnej porzeczce, nutach różnych takich owocowych, paczuli, więc, więc stąd często porównanie do Aventusa. Dla mnie nie ma wielkiego porównania między tym a Aventusem. Ale jeżeli lubicie te klimaty, takie cytrusowo-aventusowe, nie boicie się też trochę skóry, nie boicie się drewna, no to możecie latem spokojnie tego zapachu spróbować. Oczywiście moglibyśmy mówić jeszcze godzinami o zapachach letnich. Mam tu porozrzucane jeszcze inne flakony. O proszę, Lanvin, Lanvin, L'Homme. Tak, o popatrzcie. Ten flakon ma chyba z dziesięć lat i no, mam wrażenie, że dzisiaj ten zapach nie każdemu by się podobał. Już będzie taki trochę retro. A ten w ogóle chyba już ma najlepsze lata za sobą, bo to pachnie trochę jak ocet.
Nie wiem, czy to oryginalne brzmienie, czy nie. Mam tutaj Defy od Calvina Kleina. Mam tutaj... <clears throat> A co tu mamy? Antonio Banderas, The Icon, Elixir, tak? Znowu kopia, kopia Invictusa. Mam tutaj kopię, arabską kopię kopii, czyli Lattafa Najdia, tym, tym razem ta klasyczna, czarna, taki bardzo wodny zapach w typowo arabskim brzmieniu podobnych do Rasasi Hawas, ale do tego oryginalnego, nie do Ice'a. I można by tak godzinami. Tak, wiem, że ominąłem jeszcze mnóstwo zapachów letnich, które mogłyby się tu pojawić i pewnie nieraz jeszcze ominę te, o których wy myślicie, o których chcielibyście powiedzieć. Dlatego proszę Was, zostawcie jakieś dodatkowe komentarze, jakieś swoje sugestie. Oczywiście łapki w górę i mam do Was prośbę, oglądajcie filmy do końca. Jeżeli lubicie mnie słuchać, to zajrzyjcie też gdzie indziej. Zbliżamy się już do takiego momentu przełomowego, gdzie w końcu za chwilę będę mógł uruchomić jakieś programy lojalnościowe i zacząć zarabiać jakiś maleńki procent na reklamach, ale do tego jeszcze potrzebuję trochę waszej pomocy. Dlatego cieszę się, że jesteście ze mną. Zachęcam was do tego, żebyście zostawali, zostawiali łapki w górę, komentarze. Możecie um, udostępniać moje filmy i zapraszać znajomych, żeby oglądali je razem z wami. Następnym razem, no myślę, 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 cały czas myślę nad tymi ślubnymi zapachami, nie dają mi spokoju. Pamiętam twoje pytanie, pamiętam, że ślub w sierpniu, więc spróbujemy coś jeszcze znaleźć do tego czasu. No i kto wie, może wy macie jakieś ślubne propozycje. Wrzućcie je tutaj pod filmem, a ja postaram się je zebrać w całość i razem zastanowimy się, czy, czy warto na ten specjalny dzień wybierać coś wyjątkowego. A póki co, dzięki, że byliście ze mną, trzymajcie się i cześć.